Co to za wariat? Gdzie pan?
O. Mamy kolejnego robota, tym razem już dla nas, na, na zawsze, nie tylko do testów. Tak nam się spodobało wcześniej posiadanie robota przez dwa tygodnie, że myśleliśmy o tym, żeby zakupić, ale jakimś cudem udało się, że kolejna firma do nas napisała, która chciała po prostu z nami współpracować, z Pauliną i dostaliśmy takiego robota. Już tym razem nie do testów, tylko właśnie na zawsze, z czego mega się cieszymy, bo mając dwa...
Tak, czekam na tą paczkę. Tak, Boże, tak się przyzwyczailiśmy podczas tych dwóch tygodni, że jak musieliśmy tego robota oddać, to po prostu płakaliśmy, serio, bo ja prawie płakałam.
No może nie płakaliśmy, no ale bo <laughs> po prostu wzięliśmy e, zalety takiego robota, tym bardziej mając dwa psy i jasną podłogę, bo, bo musimy odkurzać codziennie.
No to zdecydowanie taki robot się przydaje. A ten robot ma wszystkie funkcje. Już go otwieramy. Mianowicie odkurza, mopuje, sam się czyści.
To nawet nie tyle, że mopuje, a, a myje podłogę. To po prostu jeszcze mocniej niż mopowanie, po prostu ma nacisk. Bo tamte takie, które mają funkcję mopowania, to on po prostu lekko zetrze tą podłogę, a ten tak naprawdę myje. O.
Jaki piękny!
Wtedy mieliśmy czarnego, teraz mamy białego. Jest on z firmy Roidmi.
Iwa.
E, tak, jest to model E V A. O, tutaj będzie robot. Fajnie zapakowane.
Tak.
To robot, no a tu jest to cała baza.
Oj, ta baza.
O, jest duża, no.
Duża. Ale dlatego, że ma jeszcze dwa zbiorniki wody. Jeden na wodę brudną, jeden na wodę czystą, ponieważ robot sam będzie sobie do niego jechał, kiedy będzie miał brudne te końcówki i będzie je po prostu sobie mył. Piesy, to wasz nowy kolega! Koleżanka, Iwa. Ja nie mogę, ale się cieszę.
O, i tak on wygląda od dołu. Czyli oprócz tego, że odkurza, no to ma jeszcze dwie takie nakładki, które wywierają nacisk na podłodze, no i myją. Po prostu, jak widziałem też na jakimś innym teście tego robota, no to podłoga jest taka naprawdę mokra, że, że jest w stanie fajnie umyć tą podłogę, no.
Widać, że umyta.
Więc co, no najpierw będzie go trzeba pewnie połączyć z aplikacją w ogóle.
A od środka ta stacja prezentuje się tak. Tutaj mamy woreczek na kurz. Robot będzie przyjeżdżał do stacji i będzie sobie wyrzucał cały ten kurz z siebie i wrzucał tutaj do tego woreczka. Następnie mamy tutaj dwa zbiorniczki. Jeden już wyjęłam, dlatego że zaraz idę nalać do niego wodę i tutaj będzie woda czysta, a tutaj będzie woda brudna, którą potem będzie można wylać po myciu podłogi. Także super, bardzo się cieszę i nie mogę się doczekać, aż go Przetestujemy. A tutaj mam pojemnik na czystą wodę, idę nalać i zaraz odpalamy. Ostatnio jak robiłam Q and A na Instagramie, to kilka osób, nawet też wiadomości prywatnej, zapytało się, jak tam wyniki badań piesków, więc chciałam Was tutaj zupdate'ować, a więc jeśli chodzi o wyniki badań, to wszystko jest w porządku. Jeśli chodzi o Erniego, to ze względu na kastrację musieliśmy powtórzyć jeszcze jedno badanie. Natomiast okazało się, że jest wszystko ok i że jak najbardziej możemy tę kastrację robić, więc w przyszłym tygodniu jest już umówiony. Troszeczkę się stresuję, ale wiem, że wszystko będzie w porządku. To jest dla jego zdrowia. Do tej kastracji mamy też wskazanie, więc tym bardziej teraz zrobimy i już będziemy spokojni. Także w przyszłym tygodniu Ernie idzie i na pewno też Wam pokażę. Mam nadzieję, że szybko wróci do zdrowia. U Elmusia nie byłoby tego problemu, jego na pewno nie będziemy kastrować ze względu na to, że jest psem lękowym, więc po rozmowie też z behawiorystką wiemy, że te jego lęki przy kastracji mogłyby się pogłębić, a w jego przypadku nie ma do tego wskazań, więc po prostu nie będziemy go kastrować. Natomiast w przypadku Elmusia byłoby to łatwiejsze, dlatego że on nigdzie nie skacze, nie chodzi po schodach. Ernie jest bardzo skoczny, cały czas skacze, on potrafi nawet w miejscu skakać, bo nie wiem, coś chce, więc będziemy musieli go po prostu pilnować, żeby z tą świeżą raną nic sobie nie zrobił, no ale to dopiero w przyszłym tygodniu. I w ogóle chciałam się Wam pochwalić. Nie wiem, czy pamiętacie, jak jakiś czas temu w jednym z poprzednich filmików mówiłam Wam o tym, że mam taką blokadę przed chodzeniem na siłownię. To nie chodzi o to, że mi się nie chce, że nie lubię ćwiczyć i tak dalej, tylko po prostu źle się na tej siłowni czuję psychicznie, stresuję się, nie umiem się skupić na sobie i tak dalej, więc po prostu na tę siłownię nie chodziłam. Na razie w tej kwestii nic się nie zmieniło, nie byłam na siłowni jeszcze. Natomiast trenuję sobie regularnie w domu. Ale słuchajcie, razem z moją koleżanką Oliwią jeszcze w zeszłym roku umawiałyśmy się, że pójdziemy od nowego roku na jakieś dodatkowe zajęcia. Na początku miał być to pole dance albo jakiś sexy dance. Sexy dance! I w poniedziałek byłam na pierwszych zajęciach, uwaga, boksu. <laughs> Ostatecznie skończyło się na tym, że poszłyśmy na boks i jestem zachwycona. Zresztą tak samo jak Oliwia, także dogadałyśmy się w tym temacie i będziemy sobie teraz chodzić na boks i bardzo się z tego cieszę. Oczywiście dwa dni przed samymi zajęciami tak się stresowałam, obudziłam się już w ogóle zestresowana. Gdzieś z tyłu głowy miałam to, że muszę iść na te za- muszę, że chcę iść, że idę po prostu na te zajęcia, że już się umówiłam. Dobrze, że dogadałam się z Oliwią, bo sama nie poszłabym nigdy, więc trochę mnie to tak pocieszało, że nie idę tylko sama. Natomiast sam fakt trenowania boksu, gdzie ja w ogóle nawet nie wiem, już teraz mniej więcej wiem, ale nie wiedziałam, e, jaką przyjąć postawę w ogóle i, i, i nie wyobrażałam sobie mojej ręki wyprowadzającej cios.
No to bardzo mnie to stresowało i na tych pierwszych zajęciach było naprawdę super. Atmosfera w całym tym klubie, który nie jest też jakiś bardzo duży, była bardzo taka luźna. Nie było też dużo osób. Potem przyszła też jedna dziewczyna, tak to były same chłopy, więc to też może być stresujące, ale powiem Wam, że wręcz przeciwnie. Nie czułam żadnej takiej presji, jakiegoś wzroku na sobie. Każdy zajmował się sobą, ktoś tam sobie żartował, rozmawiał, było bardzo luźno. Nie było tak, żeby ktoś się na nas źle patrzył, wręcz wyśmiewał. Absolutnie takiego czegoś nie odczułam, gdzie jestem przewrażliwiona na tym punkcie i nawet jak ktoś na mnie nie patrzy, to mi się wydaje, że na mnie patrzy. Sam trening nie był jakiś bardzo ciężki, bo były to oczywiście podstawy, uczyłyśmy się przede wszystkim prawidłowej postawy. Natomiast po treningu miałam taki wyrzut endorfin, tak się cieszyłam, że w końcu wzięłam się i coś zrobiłam ze swoim życiem i że poszłam na jakieś dodatkowe zajęcia, gdzie wcześniej cały czas siedziałam w domu. Totalnie się tym, powiem Wam, zajarałam i nawet nie chodzi o to, że samym boksem, tylko po prostu tym, że zaczęłam coś robić. I to jest naprawdę super. Bardzo dziękuję też Oliwii, że mnie wyciągnęła. No i właśnie, odnośnie tej siłowni. Po tych zajęciach z boksu Oliwia się mnie zapytała, bo ona już długo chodzi na siłownię, czy nie chcę też z nią pochodzić. Więc stwierdziłam, to jest to, idę. I gdzieś tam w mojej głowie urodziła się taka nadzieja, że może to mnie tak trochę bardziej um, otworzy przede wszystkim moją głowę. Może jak trochę razem pochodzimy na tą siłownię, to moja głowa się odblokuje i będę w stanie pojechać tam nawet sama. Wiem, że dla niektórych osób, które nie mają takiego problemu, może to brzmieć głupio, że boję się sama jechać na siłownię, ale gdzieś tam mnie to bardzo, bardzo mnie to stresuje i wręcz blokuje do tego, żebym mogła to zrobić, także może tym razem jakoś się do tego przekonam. Jest nadzieja. Czuję to w głębi serca. <laughs> Jeszcze? Daj zabawkę. O tak! Bawimy się. No, dawaj.
A i Planeta Miłości dwa? Zajebista rola. Mega mi się podobała, naprawdę. <laughs> Dzięki. Szkoda, że nie moja. O Jezu, przepraszam.
Od jakiegoś czasu Dominik wspominał, że źle się czuje, no i chyba przyszła pora też na mnie. W nocy obudziłam się z bólem głowy, z bólem gardła, już czułam, że coś jest nie tak. No i faktycznie trochę
Gorzej się czuję, czuję się taka po prostu przeziębiona. Raczej rzadko choruję, także trochę jestem w sumie zdziwiona, ale może to nie choroba, a po prostu zwykłe przeziębienie. Męczę się teraz z katarem. U mnie zawsze najgorzej jest właśnie z katarem lub kaszlem, ale z tego co pamiętam, to katar zawsze jest na pierwszym miejscu i po prostu ała! <laughs> I tu jest moja grupa wsparcia, która chyba wcale mnie tak nie wspiera. Także pieski są oczywiście ze mną. Tutaj Ernie, który no tak średnio chce mi pomagać raczej. Myślę, że drapanie twarzy nie jest dobrym lekarstwem. Elmuś się położył. No co? Podgryzanie może pomoże. Jakieś innowacyjne metody chyba mi tutaj pan proponuje. Proszę pana.
Ale za to na pocieszenie przyszedł kurier z taką paczuszką od Lancome, a w środku jest serum do twarzy. Kiedyś też dostałam je chyba w przesyłce, ale z tego co pamiętam, to dałam mamie, więc no nie wolno tego <laughs> zrzucać. Więc nie miałam okazji go używać, także jestem bardzo ciekawa. Jest też krem na noc, na pewno dzisiaj wieczorem sobie go nałożę i do tego taki rozświetlający krem pod oczy. To chyba <laughs> teraz w tym przeziębieniu mi się przyda, bo właśnie obejrzałam sobie nagranie, które przed chwilą nagrałam i moje oczy pozostawiają wiele do życzenia. Jakaś taka w ogóle spuchnięta jestem. Wróciłam właśnie z zakupów. dwadzieścia pięć lat w tym roku, to już ten wiek, kiedy nie chodzę na zakupy do galerii, tylko do apteki. Męczy mnie przede wszystkim katar, dlatego kupiłam sobie coś na katar i Gripex, bo wczoraj jeszcze bolało mi gardło i wiadomo jak to przy przeziębieniu, czasem jeszcze sobie gdzieś tam kaszlnę, chociaż na szczęście jakiś taki mocny kaszel mnie nie męczy i kupiłam tym razem Gripex w tabletkach. Ostatnio na moim Instagramie prowadziliśmy sobie rozmowę o Gripexie w saszetkach, który jest po prostu obrzydliwy. Okazało się, że większość tak uważa.
Ja mega lubię.
Dominik, Dominik bardzo lubi. To jest, i wiele osób to pisało, że to jest dziwne. Nie rozumiem, <laughs> jak można w ogóle to lubić. Ja kupiłam sobie Gripex w tabletkach. Nie będę się męczyć więcej. Po prostu wezmę tabletkę i po kłopocie.
Specjalnie odczekaliśmy kilka dni, żeby móc coś więcej powiedzieć o tym robocie i powiem Wam, że po tych kilku dniach on podoba mi się jeszcze bardziej. Wygląda bardzo estetycznie. Znalazł tutaj swoje miejsce w salonie pod telewizorem. No ale przejdźmy do rzeczy najważniejszych, czyli do tego, jak on po prostu działa. Tak aktualnie wygląda nasza podłoga i z tym odkurzaniem codziennie to naprawdę nie żartowaliśmy. To nie jest tak, że ja tutaj teraz specjalnie nabrudziłam. Nie, po prostu te psy tak brudzą. Coś weźmie jeden z drugim, rozgryzie, rozszarpie. No i tak to się prezentuje. Jeszcze przy tej jasnej podłodze, no to naprawdę odkurzać musieliśmy codziennie. Tutaj w przedpokoju jest to samo, <laughs> wszędzie leży jakaś ziemia. Tutaj leży jeden sprawca tego całego zamieszania. Dominik wyjechał nim z bazy, dlatego że muszę mu zamontować te nakładki myjące podłogę, bo oprócz odkurzania włączymy mu też teraz mycie podłogi. Ja je wcześniej już raz wyprałam, tak one się Prezentują. I teraz on sprzątanie, za chwilę go włączymy, zacznie sobie od punktu najdalszego, żeby coraz bardziej zbliżać się do bazy, ze względu na to, że myje podłogę, żeby potem po prostu nie jeździć po mokrym. A tutaj zobaczcie, jak wygląda pojemnik z brudną wodą po myciu podłogi. Idę to wylać. Pięknie posprzątał, prawda, Ernejek? Tak! I taki to mamy dzisiaj stresowy dzień. Już właśnie w nocy tak słabo spałam, głowa mnie bolała. Budziłam się, bo właśnie myślałam o tej e, kastracji. Kupiłam sobie chrupki i teraz czekamy na Ernejka. Pani nam powiedziała, że jest do odbioru o siedemnastej trzydzieści, dopiero jest czternasta osiemnaście. No chyba że będą dzwonić wcześniej, że już można go wziąć. Jestem bardzo też ciekawa, w jakim będzie stanie. Ogólnie nie polecam osobom wrażliwym chodzić i oddawać swoje pupile na takie zabiegi. Ja tam się prawie poryczałam przy tym stole. Jak pani dała mu zastrzyk, to Ernie jeszcze tam sobie oglądał, na coś patrzył. On zawsze taki radosny, pełny energii, więc stał na tym stoliku. I nagle widziałam, jak po prostu siada. Już był taki coraz słabszy. Widziałam, że te oczy tak powoli tracą kontakt. Potem tak trzymałam rękę, głaskałam go, to tu położył mi główkę. Potem już czułam, że ta głowa to tylko na tej mojej ręce się opiera, więc położyłam tą rękę, on się tak osunął na ten stolik, potem już główkę położył, no i pani mi powiedziała, że mogę iść, ale widok takiego psa był okropny. Próbowałam się tam powstrzymać, ale jak tylko wyszłam do samochodu, to po prostu łzy mi pociekły. Okropny widok, naprawdę nie polecam, także czekam na niego. Elmo też powiem Wam, że bardzo źle zareagował. Teraz co prawda już też się uspokoił, ale kiedy przyszłam do domu bez Erniego, a z nim wychodziłam i to widział, to na początku tak się rozglądał, gdzie ten Ernie jest, a potem cały zaczął się trząść. Nie spodziewałam się takiej reakcji. Na szczęście się uspokoił i teraz tutaj sobie leży do góry łapkami. Zaraz też muszę go wyciągnąć na spacer, na pewno nie będzie zadowolony. Ale ta reakcja była taka, no nie spodziewałam się, że w sumie tak się zestresuję tym, że
Erniego nie ma, ale wytłumaczyłam mu, że potem po niego pojedziemy. <laughs> Chyba zrozumiał, mam nadzieję. Ale faktycznie ta ich relacja jest teraz widoczna, że oni faktycznie się przyjaźnią. Czasem, rzadko to się zdarza, ale czasem jak wychodzę tylko z Ernim, nie biorę Elmusia, no to jak wracam z Ernim, to Elmuś bardziej się cieszy na Erniego niż na nas. Także wtedy widzę, że mimo że tam się gryzą co jakiś czas, że sobie dokuczają, no to są razem i jak tego drugiego nie ma, no to już coś jest nie tak. A teraz próbuję się czymś zająć i wyciągnęłam sobie z szafy płaszczyk, który wczoraj do mnie przyszedł i zastanawiam się właśnie, co z nim zrobić, czy go jednak zostawić, czy nie. Zaraz będę go przymierzać i będę w nim stać przed lustrem i patrzeć, co o nim myślę. Zdania są podzielone, ponieważ filmik z tym płaszczem, jak go mierzę, dodałam też na TikToka i Instagrama i tam zapytałam się, czy go zostawić, czy oddać. Niektórzy piszą, że super, niektórzy, że tragedia, że wygląda w ogóle jak jakaś cerata i że wygląda jak ubranko dla psa, że ktoś ma identyczne, ale to w sumie byłoby fajne, bo mielibyśmy matching ubrania. Ja bym z chęcią takie ubrania nosiła z moimi pieskami. Także nie wiem, zastanawiam się, a chodzi głównie o to, bo on ogólnie mi się podoba ten płaszcz, ale chodzi o to, że on jest bardzo, bardzo długi i ja właściwie nigdy takich płaszczy przy moim wzroście nie nosiłam, ale może się przekonam. Widziałam, że wiele osób teraz w takich długich płaszczach chodzi, także może, może jednak go zostawię. Nie wiem, nie wiem, zobaczę. A jakby ktoś był zainteresowany, to on jest z Sinsaya. Ja mam rozmiar X S i kupiłam go teraz na promocji za sto trzydzieści złotych. Przed chwilą wróciliśmy do domku i ma... No Elmuś, nie denerwuj się. Ojej, Elmusio za bardzo nie wie, co się stało. I czemu Ernejek teraz zamienił się w pana Antenkę? Ernejek takim panem Antenką będzie jeszcze przez dziesięć dni. Nie wiem, jak my to damy radę, <laughs> ale nie może sobie rozdrapać szwów. Pani powiedziała, że jak go pilnujemy, no to możemy mu ten kołnierz zdjąć, natomiast jak będzie zostawał sam, to to jest chwila, moment i zaraz szwy będą rozdrapane i będzie trzeba je zakładać na nowo, więc no dobrze, tak. Ciu. Elmusiu, no tak, tak Ernejek teraz wygląda. Tak Ernejek teraz wygląda. Ernejek jest bardzo ospały, zmęczony. Taki jeszcze jest widać, że nie swój. Dochodzi do siebie. Biedny. Rozłożyłam mu tutaj kocyk, żeby sobie leżał. No i pani powiedziała, że dzisiaj jeszcze właśnie taki będzie. Także mamy się nie martwić. Mogą nawet wystąpić wymioty i to jest normalne. Także na razie daję mu spokój. Niech sobie po prostu odpoczywa biedactwo. Ale już dobrze, że jest w domciu. Tak się ucieszył, jak go odebraliśmy. Biedny mój. Tak, czekałam na niego. Elmuś też, jak słychać. Bosiu, biedny. Z tym kołnierzem.